Ja pamiętam, że właśnie już jak miałem tam, nie wiem, 8 lat, 10 i były jakieś tam igrzyska w Pekinie i oglądaliśmy lekkoatletykę, to pamiętam, że mnie właśnie zawsze najbardziej mi się podobały biegi płotkarskie, no że oni tam przez coś właśnie przeskakują, plus właśnie zawsze biegał tam taki łysy z Polski, <laughs> więc to jakby no naprawdę mam takie wspomnienie i zawsze jakby, nie wiem, skok w dal mnie też jakby fascynował, że taka faza lotu jest długa, czy sprinty, no ogólnie właśnie to gdzieś co się dzieje na prostej bieżni. Jestem takim zawodnikiem, że właśnie że rzadko jestem jakiś tam bardzo zadowolony z biegu, no ale gdzieś tam jak już powiedzmy zacząłem biegać, nie wiem, poniżej 14 sekund, no to jakaś tam taka drobna satysfakcja jest, tak? Tylko też widzę po sobie, że im jestem starszy, im biegam szybciej, tym jeszcze widzę więcej rzeczy gdzieś tam, które kuleją, które mam słabe, które chciałbym poprawić. No więc to jakby raczej mnie to motywuje coraz bardziej, tak, że jestem coraz lepszy, ale też widzę, że jeszcze dużo, dużo jest przede mną i no i tak widzę też, że staję się jakby, bo zawsze moją piętą achillesową była jakby cierpliwość, że już chciałem właśnie już, już, bo tam właśnie tu ktoś jakieś medale zdobywał, jeździł na mistrzostwa, był w kadrze, tak, no ja jestem w kadrze, nie wiem, od 2 lat dopiero, tak, no to jest <laughs> dosyć mały staż. Ja jakby nigdy tak nie miałem, że się bałem płotków, ja raczej zawsze byłem jakby tą osobą, która, nie wiem, była taka po prostu, nie wiem, wolna, tak? I nie miałem jakby problemu z pokonywaniem płotków, tylko raczej z taką szybkością, siłą, motoryką. Ale no ja też tak byłem jakby prowadzony, tak? Takie też było założenie, no, że ja mam te wyniki gdzieś tam osiągać później, tak? No i pamiętam też, jak z moim obecnym trenerem miałem pierwszą rozmowę, miałem tam, nie wiem, no 17 lat chyba. No to on mi powiedział, że Krzysiek, ty masz biegać ze seniora, tak? To jakby to jest jakiś dłuższy proces i no jakby, nie wiem, jakieś rekordy za juniora, no ci nic nie dadzą, tak? Jakby tu tak naprawdę no płotkarza się poznaje po tym, jak biega na wysokich płotkach i my też wiedzieliśmy, tak, że no to jest jakby najważniejsze, no bo jakbym pobiegał fajnie na, nie wiem, na 91 cm 2 lata, a potem bym sobie nie poradził na wyższych, no to bym skończył karierę w wieku 18 lat, nie? No i a ja tak naprawdę dopiero zacząłem gdzieś tam szybko biegać, więc nie miałem jakby takiego strachu, nie, że przed wysokimi. Ja nawet bardziej, od razu im wyższy płotek, tym bardziej je lubiłem, nie?
Moim celem przede wszystkim jest bycie zdrowym, bo jakby ja już też doszedłem do takiego etapu, że mam świadomość, że jak jestem zdrowy, to naprawdę mogę biegać szybko i koncentruję się głównie na tym, żeby właśnie nic mnie nie bolało, żeby dbać o siebie, gdzieś tam się regenerować.
Na pewno podczas mojego biegu czuję niesamowitą chęć rywalizacji, radość z tego, co robię i chęć bycia najlepszym. Płotki trenuję, ponieważ okazałem się w tym najlepszy. Próbowaliśmy moich sił w skoku wzwyż. Było to skuteczne do pewnego momentu, lecz gdy pojawił się przestój, to postanowiliśmy spróbować w innej konkurencji. Chcąc nie chcąc okazały się to płotki, gdyż trening płotkarski jest treningiem sprawności w wielu dyscyplinach, także długodystansowych czy w różnych rzutach. I tak się okazało, że mam do tego smykałkę i sprawia mi to radość. Gdy jestem na starcie, liczy się dla mnie tylko to 110 metrów lub 60, jak rywalizujemy na hali w sezonie zimowym. Powiem tak, no nie liczy się nic w tamtym momencie niż ta prosta i żeby osiągnąć jak najlepszy rezultat. Na pewno zapisało mi się w moim życiu to, jak poczułem, że pobiegłem tak, jak miałem pobiec, tak jakie były założenia, że poczułem tą technikę i szybkość połączoną, że te płotki nie były utrudnieniem, a jednak mi to pomagało, to nakręcenie rytmu między nimi. Takim biegiem no, na pewno był bieg 13:50 dość niedawno na płotkach seniorskich. Poczułem wtedy, że umiem jednak rzeczy z treningu, które wychodzą, przelać jakby na tartan i pobiec w granicach no, fajnej życiówki, nazwijmy to. Już nigdy nie można być pewnym medalu Mistrzostw Polski, ale jak się trzyma to skupienie, co staram się robić zawsze i nie lekceważyć przeciwników, to do tej pory mi to wychodziło.
Bardzo dużo pracy, bardzo dużo jakby tego w życiu przeszedłem, żeby do tych rekordów Polski dojść i nie ukrywam, że trochę czuję się przez to spełniony. I mam takie problemy, żeby się teraz zmotywować, zrobić jeszcze krok dalej. I z jednej strony jestem spełniony na jednej ręce, bo naprawdę tyle, jak człowiek tyle lat takie coś gonił i w końcu to zdobył, no to <laughs> czuję pewną ulgę, tak? Bo to jednak <laughs> po tylu latach naprawdę to jest... No aż po prostu mózg eksplodował mi, jak się udało mi te rekordy Polski pobić. No, szczególnie halowy, to było po prostu coś niesamowitego. To był taki dzień, że ja nie wierzyłem w to. Nie wierzyłem, że to się stało. I mówię, i gdzieś no czuję się taki trochę spełniony, że już ja wiem, jak nawet by coś się tam odpukać stało teraz, jakieś kontuzje, nie wiem, no cokolwiek, jakbym jakieś decyzje, nie wiem, że musiał karierę zakończyć, to bym się czuł już, że fajnie, że zakończyłem karierę jako taki spełniony płotkarz. Ale z drugiej strony właśnie jeszcze ciągle mi mało i chciałbym bardzo, bardzo bym chciał jeszcze te kilka lat być na topie, zdobywać medale, w szczególności no, bardzo bym chciał w Paryżu Igrzyskach zdobyć medal olimpijski i dlatego no jeszcze chcę walczyć, jakby chcę trenować, chcę te marzenia zdobywać, ale właśnie tak mówię, z drugiej strony już trochę czuję się spełniony. Dużo takich momentów było, dużo kluczowych. Pierwszy od razu, co mi się przypomina do głowy, to 2013 rok, Mistrzostwa Polski Seniorów. Tak się bardzo mocno stresowałem wtedy. Tak mi nogi przed startem latały i mówiłem sobie, nie, tak, no tak być nie może, to w ogóle nie mam przyjemności tego sportu, to tragedia. A już wtedy w miarę miałem jakby te wyniki i dobrze to wyglądało. A przez ten stres taki no bardzo mi nie podobały się jakby właśnie te zawody. I jakby po tych zawodach potem solidnie przepracowaliśmy razem z trenerem Pawłem Rączką, pamiętam, sezon przygotowawczy do Hali 2014.
I tam już ten stres zniknął. Pojawiły się wyniki, zniknął stres i to był taki moment, gdzie właśnie rozpoczęła się, kiedy uwierzyłem, że mogę dużo zrobić i to był ten właśnie taki, mi się wydaje, moment kluczowy. Ten przełom 2013-2014 roku. Szczerze powiedziawszy, zanim się w ogóle skupiam o igrzyskach, skupiam się na celu na ten rok, a mianowicie chcę bardzo dobrze sezon letni się zaprezentować. Chciałbym biegać szybko na meetingach, ciągle być tam gdzieś w czołówce przez cały sezon. Chciałbym poprawić swój rekord Polski, bo uważam, że halowy może jest mocno wyśrubowany, ale letni jeszcze był zapas rok temu. Więc na pewno chciałbym wynik powyżej 13-20 zobaczyć na swoim liczniku. I jakby właśnie spełnieniem tego sezonu będzie dla mnie, bym się cieszył już z finału, znowu jakbym powtórzył w Budapeszcie na Mistrzostwach Świata, ale medalem też nie pogardzę. I chciałem też wystartować właśnie w finale Diamentowej Ligi w Eugene, która będzie we wrześniu.